I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dziś znów zapraszam Was na vloga z Gdańska, wojaży ciąg dalszy. Po prostu cały czas szlajamy się po restauracjach, kawiarniach i innych fantastycznych gastronomicznych miejscach, także u nas bez zmian. Może w przyszłości będzie w nas jakaś ochota na poznawanie tego miejsca yy, przez muzea, przez galerie, przez sztukę, ale na razie tego nie planujemy, na razie jest nam dobrze w taki sposób. Taki mamy po prostu pomysł na to miasto na razie, choć dziś po śniadaniu, które było takie dosyć przeciętne, a właściwie bez smaku, mniej niż przeciętne, zabieramy bezy, bezy ulubione mojego chrześniaka i jedziemy do Sopotu i dzisiaj tam właśnie będziemy spędzać dzień.
hear me out. It's all the things you never
Słuchajcie, jesteśmy już w domu po intensywnym rodzinnym dniu. Piotr dzisiaj po prostu... Co ty robiłeś? Jak to się nazywa?
E, wymieniałem silikon w szybach.
Nie o to chodzi, chodzi o ten rower.
<laughs> Jeździłem na B M X.
B M X-owałeś?
Nie, jeździłem y, na B M X-ie, skakałem na skateparku.
Piotr jeździł na B M X-ie, jeździł na skateparku, ja marzłam, ale spędzaliśmy fantastyczny czas, jedliśmy lody, obiady, cudowne rzeczy.
Byliśmy jak nastolatkowie.
Chcesz coś powiedzieć?
Ty byłaś... No to było... Ja się czułem jakby, y, jakbyś ty była taka, wiesz, w gimnazjum i nie y, chciałabyś na B M X-ie, w sensie inaczej, na skateparku i byś tak patrzyła, a ja jeździłem, tak się czułem.
Czy twoje dziewczyny kiedyś tak robiły?
Zobacz. I jakże. <laughs>
No proszę, powiedz.
Oczywiście.
Także dzisiaj również mogłam tego doświadczyć. Słuchajcie, mam dzisiaj kryzys włosów. Widzicie, jaką ja mam fryzurę? Coś okropnego, ale mm, szukam rozwiązania na to, żeby na drugi i trzeci dzień bez mycia włosów móc czuć się komfortowo, ale jeszcze tego nie znalazłam. Szukam, zobaczę. Yy, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie biorę się za robienie kolacji. Dzisiaj kolacja sezonowa, choć nie jest to sezon polski. <laughs> To znaczy trochę jest, bo tutaj Piotr gotuje mi kukurydzę już ostatniej świeżości, ale ostatnio zerwał z pola Z pola, z którego mogliśmy zrywać. Ponad piętnaście kukurydz, więc dzisiaj jem ostatnią. Natomiast prawdziwa kolacja składa się z bułeczki z koziego sera oraz z fig. Fig świeżych, niepolskich, także nie mogę się doczekać, aż to skosztuję. O wow, to jest idealna półka na idealnej wysokości. Słuchajcie, zawsze mam takie kotwice jedzeniowe i one są różne, podzielone na różne miesiące i tak dalej. Natomiast właśnie już ta pierwsza jesień to oczywiście figi i zawsze przynajmniej raz w roku musiałam sobie zjeść twaróg z figą i z cukrem, ale w tamtym roku, za to właśnie kocham restaurację, za inspirację, byliśmy w Charlotte i tam była współpraca z H M M i oni właśnie mieli kozi ser, figę i miód. Och, polecam serdecznie. Ja robię dzisiaj uproszczoną wersję, bo nie mam miodu.
Show. There are the things I want to know.
Tak się prezentują moje kanapeczki wyciśnięte z cukierniczego rękawa i polane miodem byłyby jeszcze piękniejsze, ale dzisiaj muszę zadowolić się tym cudem i zadowolę się bardzo dobrze. Okej, pierwszy test w tym roku. No dzień dobry w kolejnym dniu. Ja się właśnie zabieram za kawkę. Mam fantastyczną malinówkę, proszę bardzo. Także lecimy z dniem dalej.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
Zobaczcie, znalazłam w albumie mojej siostry takie zdjęcie. To jestem ja. Zobaczcie. I tak sobie patrzę na to zdjęcie i mówię, Boże kochany, jaka zmiana. Ja pamiętam, że wtedy, kiedy miałam te kilka lat, to ciuchy musiały być idealnie dobrane. Kolczyki, fryzura, po prostu musiałam wyglądać jak gwiazda. Ja pamiętam warkoczyki, jakieś tam y, wymyślne fryzury. Moja mama też czasami w takiego węża, czyli miliard gumek, jakieś y, kiteczki, y, fryzureczki, po prostu wszystko. I ten styl był taki przemyślany, taki aż po prostu w przepychu. Tam było wszystko i wszystko bardzo króciutkie, bardzo malutkie, <laughs> bardzo zabawne. I właśnie ta dziewczynka, gdyby zobaczyła, że dorosła i jest taka, to nie wiem, czy byłaby zadowolona. <laughs> Często się w ogóle nad tym zastanawiam, czy yy, właśnie ja z kiedyś, i to są różne okresy czasu, yy, czyli na przykład ja z gimnazjum, ja z liceum, yy, ja właśnie z podstawówki, czy ja bym była zadowolona patrząc na siebie? I często odpowiedź brzmi, wydaje mi się, że nie.
Ale to nie oznacza, że jest mi jakoś wstyd, jest, po, potrzebuję się zmienić, bo często tak czuję, że jest taka narracja na zasadzie spytaj siebie małej, czy byłabyś z siebie zadowolona. I jak, jakby ta mała była takim wyznacznikiem jakości, a ja jako mała się dopiero uczyłam życia, ja nic nie wiedziałam o życiu, więc takie śmieszne. Bo ta mała ja, no chyba by nie była zadowolona po prostu z tej fryzury, z tego wszystkiego. <laughs> Ale to nie oznacza, że na przykład to jest do zmiany, tylko to oznacza, że tamta mała ja była inna, a ta mała ja, ta duża ja jest inna. Ale zobaczcie, no ja nie wierzę w ogóle, mm, na pewno nie pierwszy raz, ale nieczęsto widzę to zdjęcie i bardzo mnie bawi. W ogóle mam tak, że ym, wszystkie zdjęcia z okresu podstawówki to był mój szalony czas ubraniowy. Ja wtedy bardzo skupiałam się na tym, co zakładam i właśnie zakładałam przepych, czyli sto tysięcy rzeczy, żeby wszystko założyć, żeby się wszystkim cieszyć. I ja wyglądam tam naprawdę komicznie. To nie chodzi o to, że taki był styl. To ja miałam taki styl. Komiczny. <laughs> Tu to jest jeszcze powściągliwie.
Tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Jestem dziś w pięknym miejscu i po prostu świeci piękne słońce, choć jest wiatr, więc nie wiem, czy mnie słyszycie. Natomiast żeby nie było mi tak kolorowo i fantastycznie, zrobiłam najgorszą kawę na świecie. To jest druga kawa dzisiaj, bo tak dochodzimy do momentu, w którym czasami piję nawet dwie kawy. Robiłam kawę na sprzęcie mojej siostry i nie ogarniam go i wyszła w sekundę z fusami i z źle spienionym mlekiem. Także nie musicie mi zazdrościć. A tu zobaczcie, gratka dla tych, którzy oglądają moje prezentowniki. To są kubeczki z napisem no dzień dobry, tworzone specjalnie na zamówienie i wyglądają tak pięknie. I mi się strasznie ręka trzęsie, bo <laughs> są po prostu mega ciężkie i wypełnione niedobrą kawą. Także smacznej kawusi, wiadomo co.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.